Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, jestem Aquarius, a to jest Alan Wake, kochani, dalej zapierdalamy. Dalej zapierdalamy sobie, czy oni znikli? Tak jak to było w tradycyjnym, że tak powiem, wydaniu. Zajebiście. Zajebiście. To mi się podoba. Trzy strony maszynopisu. Fajny motyw, fajny. O, osiągnięcie nawet nam wskoczyło na Steamie. Okej, ammo, ammo. Do wszystkich rodzajów. Zajebiście. O, fajna laska. <laughs> Gdzie się patrzysz, Alan? Alan!
Hey, it's you. There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan?
I think you might have something that belongs to me.
Really?
Typewritten page?
Ten gościu podkładał głos.
Oh, yeah, that's weird. I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
Yes, that's what I'm looking for.
Oh, I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them.
Aha, czyli mam ich zajebać, żeby ona mi dała kartę.
They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light.
Ile mam? Je, kurwa. Ja potrzebuję w chuj tego.
The Champion of Light recognizes the page he got from the woman.
O jest! Strona maszynopisu.
It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the Dark Portal.
Ammo. Ammo, ammo, ammo. To jest strona.
If he recreates the conditions of the page, a great power will be.
Wiecie co, ja to sobie później ogarnę po nagraniu. Po nagraniu to sobie wszystko ogarnę, żeby was nie nudzić po prostu.
At the oil derrick, the wheel had been jammed.
Gdzie ta kurwa strona jest, no? W środku? A, jest w środku. Jest, no, mogę ją zajebać. I chuj. Ja nie wezmę, muszę od dupy strony iść. Okej, tutaj nie wejdę. Tutaj tym bardziej. Może przez garaż? Who fucking knows? Są dwie. Zajebiście. Tutaj też jest strona. Sobie to ogarnę później.
I know that when I arrive, the clear...
Później to sobie ogarnę. A tymczasem, kochani, idźmy do naszej skrzynki, bo mamy już trzy strony maszynopisu. Chodźmy do naszej skrzynuni. Oh yeah. Pisto. Zajebioza. I to jest moc.
I guess it's about time I went full auto.
Full auto. Tak jest. Uzupełniamy ammo. Tak, dokładnie. I ciśniemy. Myślę, że zdążymy coś ich jeszcze zrobić. O, racę. Zajebiście. Myślę, że zdążymy coś ich tutaj zrobić. Wiem, jak się rozrzuca. Grało się, napierdalało się. Super! Cieszę się. Gdzie są te gnojki? Aha, osiągnąłem checkpointa. Do napisania rzeczywistości. Co kurwa?
Wait. Wait! Whoa!
O kurwa. Kuźwa. Jest gnój. Są gnoje. Wraca! Dziwko. Wraca, dziwko. Yeah. Jest moc. Teraz można już spokojnie napierdalać. A ten jest jeszcze na ten, tylko zajebiście. Kocham ten dodatek. Woohoo! Kocham ten dodatek. Zawór.
That's one thing down.
Zajebioska. Ile mamy time'a? Bo tutaj tak time szybko zapierdala, że nie wiem ile. 3 minuty. Okej, ciśniemy. Ale mam tych baterii. Ja pierdolę. Co my tu mamy? Ammo. Do czego? Do pistolet sygnału. To lubię. Pump action. Strzelba pump. Mam strzelbę pump action? Nie mam pump actiona, kurwa. Dlaczego ja nie mam pump action strzelby? Dlaczego? 150 ammo. Jedziemy. Więcej nie mogę mieć ammo. Ale podoba mi się, podoba mi się. Idzie cień. O, tutaj mi się podoba, że mam... Że nie potrzebuję zbyt dużo czasu, żeby... Kocham ten dodatek! Woohoo! Zajewioska. No, gdzie to kurwa jest? Między tymi? O, tutaj. Okej.
That's two.
Tak.
Just one more to go.
Strona. Strona maszynopisu. Strona, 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 strona. Nie pamiętam, jak się tych stron szukało w poprzedniej części. Ja jebie. Podzielony.
Some of the Taken are protected by the darkness.
Mam to w dupie, później sobie to ogarnę. Po nagraniu. Do ponownego napisania rzeczywistości. Nie wiem, o co chodzi, w każdym razie ciśniemy. I moi drodzy, Myślę, że będzie grubo. Pusto, czy pusto zamknięte? What? O, stronka, stronka, stronka. Stronka, stronka. Czuję się jak w Slenderze. Zbieram karteluszki. Tworzenie nowej rzeczywistości, chuj ci w dupę, później przeczytam.
The reality we take for granted.
No kurwa. Dobra. Jedziemy. <clears throat> Czyżby przez te małe drzwiczki? O ty szmato.
The enemy tears itself in two to avoid the hated light.
O kurwa, jest ich dwóch.
It becomes weaker, but more numerous.
A nie mam tego mojego zajebistego.
Such is the arithmetic of horror.
Fajny patent. Giń, suko. Ja. No, reload, reload, szybko. Oni są twardzi, sukinsyn. Okidoki. Czyli na nich się nie skupiać. Mam już, kurwa.
That was just messed up.
No trochę chyba tak. Alan, skąd to poczucie humoru? Oh yeah! Czyżby tak jest!
Something tells me I'm really...
Karabin.
That's everything.
Myślałem, że będzie strzelba pump action.
The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged.
Pomocą. Ale kurwa, ja mam tego, no. A to żem błądnął se. Okej, mam. Myślałem, że pump action. A tu gun, ale dobrze, w oryginale, pamiętam, że w oryginalce także lubiałem namieszać przy pomocy takiego guna. Tak więc nie przygotowujcie się na jakiś strasznie poważny let's play, bo to będzie raczej coś a la Angry Birds. Coś takie porównanie.
To change reality, you know.
Diabeł tkwi w piździe, mam to w dupie. <coughs> Dobra, kochani, nam się skończył czas. Zajebioska. Tak więc, no. Tutaj sobie zaczniemy następnym razem. Albo dojdziemy sobie do kontrolki, punktu kontrolnego. Chyba tutaj. Tak? Jeja. To jest punkt kontrolny. Dobrze. Moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie i cześć.